Dzień dobry, dzień dobry, witam w kolejnym odcinku. Ja dzisiaj wybrałem się na spacer i spacer jest prostą rzeczą. Wyznaczasz sobie kierunek i idziesz, możesz czasem też spacerować bez celu, ale wtedy jest ryzyko, że się pogubisz. Inwestowanie w nieruchomości wydaje się jest bardzo skomplikowanym procesem, ale wbrew pozorom bardzo często przypomina prosty spacer. Wyznaczasz kierunek i w tym kierunku podążasz, a jak nie wyznaczysz tego kierunku, to się możesz pogubić. Czy chcesz, czy nie, na tej swojej drodze inwestora do wolności finansowej spotkasz kilka takich elementów, które będą męczyć, irytować, złościć, żeby nie powiedzieć w... I teraz od Ciebie zależy, jak do tego podejdziesz, natomiast najważniejsze to mieć ich świadomość. I ja dzisiaj zebrałem osiem. osiem takich rzeczy, które mnie osobiście irytują, a wystąpią prawie na pewno również na Twojej ścieżce, jeśli zdecydujesz się inwestować w nieruchomości na wynajem w długim okresie czasu. To nie będzie pełna lista, to jest moja lista. Może masz też swoje elementy, ale ja opowiem o swoim doświadczeniu. Jeśli uważasz, że to jest dla Ciebie interesujące, to zapraszam do oglądania. Rzecz pierwsza, musisz nauczyć się żyć w świecie kiedyś. To kiedyś dojdę do tego celu, to jest perspektywa kilku, kilkunastu lat. Nie teraz, nie tak jak nam się wmawia. Już za trzy miesiące, za pół roku, na wczoraj wezmę teraz, zapłacę za dwanaście miesięcy.
Nie, nie, nie.
Niedawno widziałem filmik jednego z nieruchomościowych youtuberów, który swoje stare Porsche wymieniał na nowe Lambo. Jeżeli chcesz Lambo, jeżeli chcesz Lambo teraz, to absolutnie nie idź moją ścieżką, lepiej zacznij się zajmować deweloperką, a jeszcze lepiej szkoleniem ludzi, jak inwestować w nieruchomości, bo to będzie najszybsza ścieżka. Ja zaczynałem od Seicento, od używanego Seicento, więc musisz sobie zdawać sprawę, jeżeli budujesz portfel nieruchomości, które wynajmujesz w długim terminie i dzięki temu chcesz zostać rentierem, to to stanie się na sto procent, bo to jest bardzo proste, jak spacer, ale to się stanie kiedyś, nie od razu. No i fakt, to jest niestety bardzo frustrujące, bo zewsząd mówią nam, że możemy mieć wszystko od razu, a tu kiedyś. No ale takie są realia, nie będę opowiadał bajek. I to się wiąże nieodmiennie z rzeczą drugą, czyli będziesz musiał podejmować decyzje. A przecież to jest takie trudne. Wolimy często, żeby ktoś podejmował decyzje za nas. Jakie to decyzje? One się wiążą z odpowiednim ustawieniem priorytetów. Na przykład, czy wyjechać na droższe, czy na tańsze wakacje. Czy kupić sobie dom, a nie kupić kolejnej nieruchomości inwestycyjnej, czy nadal mieszkać w starym mieszkaniu, być może nawet w bloku z wielkiej płyty. Te wszystkie rzeczy trzeba sobie będzie spriorytetyzować, żeby móc podejmować właściwe decyzje w długim okresie czasu. No bo jeżeli myślisz o tym, żeby inwestować w nieruchomości na wynajem, to nie będziesz myślał o tym, żeby konsumować. Co więcej, będziesz musiał nauczyć się unikania takiego konsumpcyjnego kuszenia, bo wraz z upływem czasu tych pieniędzy będzie się pojawiało coraz więcej. Jeżeli kupisz kolejne mieszkanie i dzięki temu masz następne dwa tysiące z tytułu czynszu najmu, to pytanie, co zrobisz z tymi dwoma tysiącami? Przecież No, niedawno w radiu słyszałem reklamę, nowe B M W w abonamencie na dwa lata można mieć za tysiąc chyba siedemset netto. Dwie stówki dołożysz, dwa dwieście, dwa trzysta to będzie kosztowało i się wozisz nową B M ką. Świat jest pełen takich pokus, ale to podejmowanie decyzji i to odpowiednie ustawienie priorytetów pozwoli Ci trzymać się tego wyznaczonego kierunku. Element trzeci, też bardzo ważny, musisz nauczyć się żyć z kredytami, bo prawdopodobnie zakup tych nieruchomości inwestycyjnych będziesz po prostu kredytował. No chyba że masz jakieś trzy cztery miliony wolnych środków, to wtedy w rok, gwarantuję Ci, w rok jesteś w stanie zbudować portfel nieruchomości generujący przepływ pasywny na poziomie dziesięciu, dwunastu, piętnastu tysięcy, w zależności od miasta czy obszaru Polski, w którym go zbudujesz.
No ale gdybym ja miał trzy cztery miliony wolnych środków, to byśmy niechybnie z kolegą Danielem porównywali sobie, kto ma lepszy model Lambo.
Nie mam takich pieniędzy, więc w zasadzie cała ta moja droga inwestowania w nieruchomości już od dwunastu lat nieuchronnie wiąże się z kredytami hipotecznymi i Ciebie też to czeka. A co za tym idzie, musisz sobie odpowiedzieć na pytanie, czy to jest poziom ryzyka, który jesteś w stanie zaakceptować, no bo jednak ten kredyt to jest ryzyko po Twojej stronie, a nie po stronie banku, a Ty będziesz musiał z nim żyć przez dziesięć, piętnaście, w niektórych przypadkach nawet trzydzieści lat. Kolejny, czwarty już element, oprócz tego, że musisz umieć planować długofalowo, to dobrze, żebyś znał jeszcze podstawowe, przynajmniej podstawowe zasady matematyki. Po to na przykład, żeby się nie przelewarować, czyli żeby nie zaciągnąć zbyt wysokiego kredytu w stosunku do prognozowanych przychodów i nie wywrócić się, kiedy na przykład przyjdzie COVID albo Twoje mieszkanie przez dłuższy okres czasu się nie będzie wynajmować. Także ta matematyka, ta umiejętność policzenia prostych w zasadzie rzeczy, nic skomplikowanego, na pewno się przyda. A dzięki tej znajomości prostej matematyki będziesz w stanie sobie też odpowiedzieć na pytanie, kiedy kończysz. To znaczy, ile potrzebujesz pieniędzy, żeby ten przychód pasywny, który gdzieś tam kiedyś się pojawi, zaspokoi Twoje potrzeby. Czy to jest dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto tysięcy, bo to Ci pozwoli zaplanować w długim okresie czasu, ile musisz tych mieszkań na przykład kupić. Kolejny element, piąty już z rzędu, musisz pilnować swojego biznesu. Jak te mieszkania się pojawią, jest ich więcej i ten przychód zaczyna się robić regularnie, to jest łatwa pokusa do tego, żeby odpuścić albo żeby się pogubić. Mam dwa takie przypadki. Kiedy zmieniałem pracę, pierwszy raz mi się zdarzyło, że przeciągnęły się płatności, nie dopilnowałem tego, bo byłem zajęty nową robotą. Ktoś tam mi zdemolował, zostawił z długami, jeszcze uciekł, zrobiłem o tym filmik. Jeżeli chcesz obejrzeć film, jak działa najemca dwa zero, to tutaj gdzieś będzie link, zapraszam do oglądania. A ostatnio na przykład przez cztery miesiące nie wyłapałem, bo też miałem natłok jakichś innych zajęć, to były małe kwoty, bo to było po jakieś czterysta złotych miesięcznie, że nie wpływają płatności z tytułu czynszu za jedno z małych mieszkań. No i uzbierało się dzięki temu dwa tysiące. Więc musisz pilnować swojego biznesu i robić to regularnie, bo jeżeli tego nie będziesz robił, to jest najprostsza droga do tego, żeby coś się spaprało. Możesz oczywiście pilnowanie Twojego biznesu zlecić zewnętrznej firmie na zasadzie zarządzania najmem. O zarządzaniu najmem też zrobiłem filmik. Hmm? Zarządzanie najmem co do zasady ma sens, jeżeli masz za dużo rzeczy na głowie i chcesz komuś profesjonalnie to zlecić. Ja do tej pory wszystkie swoje mieszkania ogarniam sam, więc to jest też możliwe, ale to już jest Twój wybór. Natomiast niezmiennie, czy poprzez firmę zewnętrzną, czy własnoręcznie biznesu musisz pilnować. Inaczej to wszystko się rozejdzie. Mieszkania będą stały puste, najemcy będą nierozliczeni, nikt nie będzie szukał nowych i tak dalej, i tak dalej. To jest dalekie od profesjonalnego inwestowania w nieruchomości. Kolejny, szósty już element na naszej liście, czy Ci się to podoba, czy nie, na pewnym etapie zostaniesz przedsiębiorcą. Dlaczego? Z dwóch powodów. Po pierwsze, jak długo możesz brać kredyt, mówiąc bankom, że to na prywatne cele mieszkaniowe, na zaspokojenie prywatnych celów mieszkaniowych. No, być może masz dużą rodzinę, piątkę, szóstkę dzieci i każdemu z nich mógłbyś kupić po mieszkaniu. Ale w pewnym momencie bank powie hola hola, kolejnego kredytu już panu nie damy. Podobnie Urząd Skarbowy powie, to nie jest najem prywatny, to jest, szanowny panie, zorganizowane przedsiębiorstwo. Proszę to opodatkować, ozusować, my musimy mieć więcej i więcej i więcej. Więc w pewnym momencie trzeba to będzie zrobić. U mnie ten etap nastąpił po jakichś pięciu latach i to jest do dzisiaj jednoosobowa działalność gospodarcza polegająca na wynajmie i zarządzaniu nieruchomościami własnymi i czyimiś. W taki sposób to jest obudowane. Co za tym idzie, pojawiają się dodatkowe oczywiście koszty. Biuro księgowe, musisz płacić dodatkową składkę zusu. Pomimo że jestem pracownikiem etatowym i pracodawca płaci za mnie ZUS, to ja jeszcze muszę sobie płacić składkę zdrowotną no i to jest jakiś tam dodatkowy podatek. I to nas nieuchronnie prowadzi do siódmego elementu. Może nas to irytować, ale przed tym nie uciekniemy. Musisz, a tak przynajmniej sugeruję, zachęcam, polecam, musisz działać legalnie, podpisywać umowy, płacić podatki, rozliczać najemców i tak dalej, i tak dalej. Ścieżka nielegalna jest ścieżką na skróty i prawdopodobnie do tego potencjalnego Lambo może Cię doprowadzić wcześniej. Ale jest też duże ryzyko, na które się narażasz, że działając nielegalnie, wynajmując te nieruchomości bez umowy i tak znajomej, ciotce, wujkowi i tak dalej, narażasz się na jakiś choćby głupi donos do Urzędu Skarbowego, który spowoduje kontrolę i może cały ten twój biznesplan, długoletni biznesplan dojścia do wolności finansowej po prostu wypieprzyć na łopatki. Działaj legalnie, gorąco do tego zachęcam. A nawet jeżeli, o czym mówiłem w punkcie wcześniejszym, zostałeś przedsiębiorcą, to pamiętaj, że dzięki temu mimo wszystko masz dużo pola, by legalnie optymalizować podatki i płacić je w niższej wysokości, jeżeli tylko na przykład będziesz uwzględniał wszystkie koszty, które możesz sobie rozliczyć w ramach prowadzonej działalności. I wygląda na to, że gdzieś na tym spacerze wśród wysokich traw się po prostu pogubiłem, więc muszę się rozejrzeć. A my zbliżamy się do ostatniej, ósmej części, która na sto procent wystąpi, na sto procent jest niezwykle irytująca i na sto procent pojawi się bardzo wcześnie. Cóż to takiego?
Otoczenie. Wszyscy, absolutnie wszyscy, niezależnie czy to rodzina, czy znajomi, będą cię przekonywać gorąco, że to, co robisz, nie ma najmniejszego sensu, że na pewno popłyniesz i że na pewno skończy się tym, że zostaniesz z kredytami i zniszczonymi mieszkaniami. I na to musisz być gotowy. To się na pewno pojawi. Twoja decyzja, jak na to zareagujesz. Nikt, musisz mieć świadomość, nikt nie zapyta cię, hej, co robisz? Może chciałbym robić to samo, podpowiedz mi, bo widzę, że to przynosi efekty. Nie. Wszyscy będą cię przekonywali, że to jest bez sensu i na to bądź gotowy. A ja idę szukać drogi powrotnej. Ha! Jeszcze na koniec jeden taki dziewiąty bonusowy punkt. Jak zacznie ci wychodzić, czy ci się to podoba, czy nie, no to może się zdarzyć, że ludzie będą ci robili troszkę pod górę. Przykład z mojego podwórka. Najemca zniszczył mi mieszkanie. Zrobiłem o tym filmik, opublikowałem. No i komentarz jeden z kilku, które się pojawiły, był na przykład taki, że ej, ale to przecież biedny człowiek bez pracy, czego ty od niego chcesz? A w ogóle to skąd te mieszkania? Pewnie ukradłeś albo rodzice ci dali, bo są bogaci. Więc z takimi rzeczami będziesz się być może spotykał, na to się musisz przygotować. Drugi przykład też z mojego podwórka. No jeżeli wynajmujesz, to przecież jesteś bogaty i możesz pewne rzeczy przerzucić na najemcę. Więc miałem małe mieszkanie, gdzie wszystkie opłaty były wyliczane w oparciu o udziały. Małe mieszkanie, mały udział, małe opłaty, to było jakieś dwieście pięćdziesiąt złotych. I wspólnota, mała wspólnota przegłosowała, że nie, nie udziałami, bo my mamy większe mieszkania, my płaciliśmy więcej, to zróbmy teraz, że per lokal płacimy stałe opłaty. No i na przykład opłata za zarządzanie, którą płaciłem na poziomie dziewiętnastu złotych, teraz wynosi sześćdziesiąt złotych, bo nie płacę od udziału, tylko od lokalu. I równocześnie wzrosły zaliczki, także z dwustu pięćdziesięciu złotych miesięcznego czynszu tego wpłaconego do wspólnoty zrobiło się pięćset. Ale to jest też fajny temat, bo będę tę uchwałę wspólnoty skarżył, więc zrobię o tym filmik, jak zaskarżyć uchwałę wspólnoty. I wreszcie trzeci element, no rząd też przecież nie przejdzie obok ciebie, ty krwiopijco, ty wyzyskiwaczu. Będzie chciał od ciebie wyciągnąć jak najwięcej pieniędzy i to się w czasie będzie zmieniać. Pojawi się kataster. Mówi się o podatku od pustostanów, no bo czasem kupisz mieszkanie inwestycyjne, żeby zarobić tylko na wzroście wartości, a nie na tym, żeby je wynajmować, więc stoi puste. Nie może być puste, bo inni nie mają mieszkania, ty trzymasz i jest puste. Więc pyk, podatek od pustostanów. Czy wręcz narracja, że no jedna, jedna rodzina, jedno mieszkanie, nie możesz mieć więcej, bo to jest nieludzkie. Jak możesz mieć więcej, jak inni mają mniej. Także może ten ostatni, dziewiąty punkt taki trochę bardziej smutny, ale musisz być podskórnie gotowy na to, że jak zacznie wychodzić i wyjdziesz przed ten szereg, troszkę będzie ci lepiej, to będzie z wielu stron takie ciśnienie, żeby cię z powrotem do tego szeregu wepchnąć i ustawić w nim, no bo czemu ma ci być lepiej niż innym? To jest niesprawiedliwe. I to wszystko, co na dzisiaj przygotowałem. Taki krótki katalog tych rzeczy, z którymi możesz się spotkać, jeżeli będziesz inwestował w nieruchomości. Jeśli będziesz miał ich świadomość, to lepiej sobie po prostu z nimi poradzisz, będziesz gotowy na ich pojawienie się, na ich przyjście. A ja dzisiaj dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam oczywiście do polajkowania, zasubskrybowania, oglądania innych filmów. A na dzisiaj to już wszystko. Dzięki serdeczne. Czuwaj!